Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Astrologia oczami Anny. Przedstawię Wam prognozę astrologiczną na czas od 11 do 20 sierpnia 2021 roku. Będzie to prognoza taka ogólna. 11 sierpnia Księżyc będzie w Pannie, więc jak będziemy nastawieni na pracę, na drobiazgowość, na życie codzienne, super sprawa, ponieważ Księżyc łączy się z Wenus w Pannie. Księżyc i Wenus bardzo się lubią. Księżyc odpowiada za emocje, za uczucia. Wenus za miłość, za kontakty międzyludzkie, za porozumienie. Więc oprócz tego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, będzie w cudownym aspekcie trygonu do Plutona w Koziorożcu. Pluton, transformacja, przemiana, najsilniejsza planeta, więc tutaj mogą być wspaniałe doznania, na przykład erotyczne. Może być cudowny czas na zakochanie. Może być bardzo dobry czas na sprawy biznesowe, na sprawy współpracy. Coś może się zmienić dla nas w bardzo korzystny sposób. <clears throat> Oprócz tego Merkury, planeta komunikacji, który jest w Lwie, odpowiada również za kontakty z innymi ludźmi, ustawia się naprzeciw Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, więc tutaj dobry czas na, o czym też również mówi Wenus, czyli to jest w ogóle dobry dzień na nawiązywanie kontaktów, na rozpoczynanie współpracy razem z innymi, na dołączanie do jakichś grup, na organizowanie się z ludźmi, łączenie po to, żeby coś zmienić. Wodnik to jest wolność, to jest niezależność. Wenus w aspekcie z Plutonem to jest duża siła, więc tutaj wspaniały czas na łączenie się z innymi ludźmi, ale również na zakochanie, na miłość, na pieniądze. 12 Księżyc przechodzi do Wagi. Księżyc, <clears throat> przechodząc do Wagi, nastawia nas na kontakty z innymi, na współpracę, na dyplomację. Stajemy się łagodniejsi.
Ważne zaczynają być relacje z innymi ludźmi, porozumienie. I 12 bardzo ważne wydarzenie, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, biznesu, współpracy z innymi, naszego myślenia wchodzi do Panny. Merkury w Pannie czuje się bardzo dobrze. Jest to jego znak, <clears throat> więc tutaj może jak najbardziej się jego energia zrealizować. Bardzo dobry czas na pracę, na drobiazgowe szukanie czegoś, na porządkowanie, na biznes. Tutaj możemy bardzo dobrze wszystko zaplanować. Tym bardziej, że Księżyc jest w wadze, więc tutaj współpraca, porozumienie z innymi. Bardzo dobry czas na negocjacje, na zaplanowanie sobie czegoś, na robienie biznesplanów, na porządkowanie, na szukanie błędów, na zmianę, jeżeli chodzi o sprawy na przykład zdrowotne, nowe nawyki żywieniowe. Panna to również życie codzienne, pomaganie innym, praca na rzecz innych, więc tutaj dużo możemy zrobić. Merkury w Pannie naprawdę pomaga nam w porządkowaniu wszelkich spraw, załatwianiu dokumentów, podpisywaniu umów, w negocjacjach. Mamy bystry umysł, widzimy szczegóły, więc tutaj świetny czas. 13 możemy czuć się trochę zblokowani, ponieważ Mars, który jest w Pannie, Mars w Pannie, czyli nasza energia, nasze działanie, to w jaki sposób dążymy do celu. Mars w Pannie również jest nastawiony na systematyczną pracę, na osiąganie celów. Krok po kroku, jak na Marsa nawet po zaplanowaniu, tym bardziej, że Merkury jest w Pannie, czyli nasz sposób myślenia, chce osiągnąć swoje cele. Tutaj ustawia się w trudnym aspekcie kwinkunksa do Saturna. Saturn to ograniczenia, więc tutaj może się okazać, że coś czujemy się zblokowani, że nie możemy dalej ruszyć do przodu. Być może jakieś przepisy będą nas ograniczały, jakieś nowe restrykcje, że nie będzie można w taki sposób realizować tego, co się zaplanowało. Również Merkury, <clears throat> czyli nasz sposób komunikacji, działania biznesowe, również nasz sposób myślenia, który jest w Pannie, czyli nastawiony na precyzję, na pracę, na porządkowanie, ustawia się w trudnym aspekcie kwadratury do Lilith. A jak wiecie, Lilith to jest dla niej ważna wolność, niezależność, więc tutaj mogą być konflikty, na przykład Nie pozwolimy sobie powiedzieć za dużo. Będziemy uważali, że jesteśmy najmądrzejsi. Będziemy uważali, że mamy rację, że nie będziemy chcieli się podporządkować, więc tutaj uważajcie, dość trudny dzień, kiedy ta energia wylewa się z nas, tak? Energia sprzeciwu, energia wolności, niezależności, że tutaj mogą powstać różne trudne sytuacje. 14 Księżyc jest w Skorpionie. Księżyc w Skorpionie jest w trudnej pozycji. Często jest to czas, kiedy mamy kontakt z emocjami takimi trudnymi dla siebie, takimi, które są głęboko schowane. Może to być smutek, może to być żal, może to być poczucie samotności, może to być taka nostalgia. Emocjonalnie <clears throat> odczuwamy brak czegoś. Tym bardziej, że Słońce, które jest w Lwie, a Słońce, jak wiemy, w Lwie, to jest najlepsza pozycja dla Słońca. My możemy działać, my możemy realizować siebie, dążyć do swoich pragnień, bawić się, być we wspaniałym nastroju. Ale niestety w tym dniu 14 Słońce również jest w trudnym aspekcie do Neptuna, który jest w Rybach. Czyli możemy sobie zdać sprawę, że nie do końca możemy realizować siebie tak, jakbyśmy chcieli. Że tutaj napotykamy na jakieś ograniczenia, na jakieś niewygody, że coś nam nie do końca odpowiada, że być może nie mamy na to zgody jakiejś emocjonalnej naszej, że chcielibyśmy coś zrobić, ale nasz na przykład system moralny nam na to nie pozwala. 15 jesteśmy cały czas w tej samej energii. Również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Pannie, <clears throat> ustawia się w tym samym aspekcie kwinkunksa do Jowisza, który jest w Wodniku. Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju. Tutaj są jakieś ograniczenia, więc tutaj znowu możemy napotkać na coś takiego, że pracujemy nad czymś, pracujemy, bardzo chcemy coś zrealizować, ale napotykamy na jakieś przeszkody niezależne od nas, coś, co daje nam poczucie, że nie do końca jest tak, jakbyśmy chcieli, że nie do końca możemy zrealizować nasz plan w taki sposób, w taki sposób, jak myśleliśmy. 16 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wygody, wkracza do znaku Wagi. Wenus w Wadze czuje się bardzo dobrze. Jest nastawiona na relacje, na miłość, na związki, na współpracę z innymi ludźmi. Tutaj łatwiej będzie nam się porozumieć, dogadać z innymi. Dobry czas na, tym bardziej, że Wenus później będzie ustawiała się w dobrym aspekcie do Saturna w najbliższym czasie. <clears throat> Księżyc przechodzi do Strzelca, czyli jesteśmy nastawieni bardziej optymistycznie, otwarci do ludzi, gotowi do współpracy, do porozumienia, do negocjacji, więc wykorzystajcie ten dzień. 17 znowu dość trudny aspekt, ponieważ Słońce jest w aspekcie 150 stopni do Plutona w Koziorożcu. Więc tutaj znowu nasza energia jest zablokowana. Czujemy się zahamowani, że nasza energetyka, nasze pragnienia, realizacja siebie w jakiś sposób jest zablokowana przez prawo lub przez kogoś, kto jest nad nami. Że nie wiem, chcielibyśmy na przykład wyjechać na urlop, a tu nagle się okaże, że trzeba zostać w pracy i coś zostanie nam narzucone. Możemy być poddawani również jakiejś manipulacji, jakiemuś szantażowi emocjonalnemu, że trudno będzie nam wybrać i zrealizować siebie. 18 Księżyc wchodzi do Koziorożca. Księżyc w Koziorożcu, <clears throat> wchodząc do Koziorożca, ustawia się również w trudnym aspekcie do Wenus, planety miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Pannie. W Wadze, przepraszam. Więc Księżyc, czyli nasze emocje, są zblokowane. Księżyc w Koziorożcu, trudno jest mu wyrazić to, co czuje. Jest zablokowany, jest raczej nastawiony na to, co musi, niż na to, czego potrzebuje. Więc w trudnym aspekcie do Wenus trudny dzień na porozumienie, na dogadanie, na to, żebyśmy dobrze się czuli ze sobą i z innymi. 19 Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, który jest w Pannie, czyli w bardzo dobrym położeniu dla siebie, łączy się z Marsem, planetą energii, planetą działania. Więc tutaj Jakby to jest dobry dzień na to, żeby zrealizować, dążyć do realizacji tego, co wymyślimy, tego, co zaplanujemy. Merkury z Marsem połączeni w Pannie mogą dużo zdziałać. Czyli nasze myślenie, nasze kontakty, możemy poznać kogoś, z kim będziemy mogli na przykład współpracować, porozumieć się, ponieważ Wenus jest w wadze, tak? Czyli dobre umowy możemy na przykład podpisać. Tutaj Wenus w tym dniu ustawia się również w bardzo dobrym aspekcie do Lilith, więc tutaj my możemy dążyć do tego, czego pragniemy. Możemy to realizować, mamy tą siłę, mamy tą odwagę. Jeżeli chodzi o niezależność, o to, żebyśmy mieli własne zdanie, żebyśmy mieli odwagę iść w tą stronę, w którą chcemy, nie zważając na zdanie innych. Ważne jest to, czego ja chcę, czego ja pragnę, moja wolność, moja niezależność i to, co ja chcę zrobić. I dotyczy to i miłości, i pieniędzy, i przyjemności, wygody. W tym dniu również Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, wchodzi w retrogradację. I już mamy Jowisza, Saturna, Urana, Neptuna i Plutona w retrogradacji. Wszystkie planety w ruchu wstecznym. Słuchajcie, to jest czas powrotu trochę do przeszłości. To jest czas przygotowania do tego, co będzie. Więc jakby pewne sprawy mogą wracać i możemy mieć szansę ponownego zrealizowania czegoś lub ponownego przejścia, szansę na zrealizowanie planów, które być może z jakiegoś powodu nam nie wyszło albo z których zrezygnowaliśmy. To jest czas przygotowania do tego. I 20 Słońce, które jeszcze jest w lwie, czuje się bardzo dobrze, chce się bawić, chce się realizować, ma bardzo dużo pomysłów, bardzo dużo planów. Ustawia się naprzeciw Jowisza w Wodniku. Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, rozwoju. Jowisz jest w ruchu wstecznym, więc tutaj lew to jestem ja, to czego ja chcę, czego ja pragnę, moje pragnienia, moje marzenia. Wodnik to są inni. Tutaj dobry czas na zastanowienie się, Jak ja mogę zrealizować siebie wspólnie z innymi ludźmi? To jest bardzo dobry dzień na uświadomienie sobie tego i na zastanowienie się, jak ja mogę połączyć się z innymi, jak mogę iść do przodu dzięki innym ludziom i wspólnie z innymi ludźmi. W tym dniu również Merkury, planeta myślenia, komunikacji, biznesu, który jest w Pannie, tak jak mówiłam, w bardzo dobrym położeniu do siebie, ustawia się w cudownym aspekcie trygonu do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności. Więc tutaj bardzo dobry dzień na nowe pomysły, na realizację planów, <clears throat> na nowe jakieś działania, na nowe współpracę z ludźmi zupełnie innymi niż do tej pory. Tym bardziej, że Księżyc w tym dniu wchodzi do Wodnika. Więc my jesteśmy otwarci. Słońce naprzeciw Jowisza w Wodniku, otwieramy się na innych. Merkury w trygonie do Urana, czyli nowe pomysły, nowe współprace, poznanie nowych ludzi. Księżyc wchodzi do Wodnika, jesteśmy otwarci, nastawieni na nowości, na poznawanie innych, na wchodzenie w różne nowe grupy. Dobry dzień na wejście do internetu na przykład, na połączenie się z innymi ludźmi, wspólne zrobienie czegoś na przykład, na rzecz planety, na rzecz świata, jakieś plany, pomysły. Świetny czas. Więc słuchajcie, tydzień ciekawy. Wykorzystajcie go jak najlepiej. Oczywiście Merkury, który jest w Pannie, najbardziej wspomaga znaki ziemskie i znaki wodne, czyli byk, panna, koziorożec, rak, skorpion i ryby. Wenus za to, która 16 wkracza do Wagi, najbardziej wspomaga znaki powietrza i znaki ognia, czyli bliźnięta, wagi, wodniki, barany, lwy i strzelce. Więc tutaj każdy znak zodiaku dostaje coś dla siebie. Bardzo dużo planet jest w Pannie, tak? Mars jest w Pannie. Słońce jeszcze jest w Lwie, więc wspomaga znaki ognia i znaki powietrza, czyli baran, lew, strzelec, bliźniak, waga, wodnik.
Mars, <clears throat> który jest nastawiony na pracę, na nowe pomysły, na przykład zmianę nawyków żywieniowych. Dobry czas na wprowadzenie do swojego życia zmian nawyków żywieniowych w postaci diety. Dobry czas na uwalnianie się i na wypracowywanie nowych sposobów spędzania na przykład wolnego czasu. Dobry czas na zaplanowanie i rozpisanie na przykład swojego planu dnia, żeby lepiej i efektywniej wykorzystać czas. Wenus z kolei od 16 namawia nas na współpracę z innymi, na dogadanie się, na porozumienie. Dobry czas na miłość, na relacje, na poznawanie nowych ludzi. Więc wykorzystajcie ten czas jak najlepiej dla siebie. Ja chciałabym powiedzieć Wam, że bardzo fajny dzień jest 11, 12, ciekawe dni i 19 i 20. To są chyba najlepsze dni w tym tygodniu, ponieważ dają nam taki dodatkowy zastrzyk energii. Na dzisiaj to wszystko, kochani. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam ciepło i życzę wspaniałego czasu. Oczywiście zawsze, ale teraz tym razem między 11 a 20 sierpnia. Pozdrawiam, do zobaczenia.